Dzień dobry, dzień dobry, kochane lwiątka. Witajcie na kanale Karty na Miłość. Mam na imię Sylwia i zapraszam Was na czytanie miesięczne na kwiecień 2025. Zapraszam wszystkie osoby spod znaku lwa, ale także osoby, które mają ascendent, na przykład Wenus lub Księżyc w tym znaku. Wy też, kochane lwiątka, odsłuchajcie sobie dodatkowych znaków, dlatego że czytanie jest ogólne dla nas wszystkich. Nie musi z każdym rezonować, może coś rezonować, a może nic. W dniu naszego urodzenia było dużo planet na niebie, chyba 10. Więc sfera miłości, czyli Wenus, będzie w innym znaku. Ascendent też będzie w innym znaku, to co ukryte w znak księżycowy też w innym, więc sprawdźcie sobie. Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie wie, jak obliczyć, u mnie w opisie, tam gdzie się Wam przedstawiam, kim jestem, co robię, macie link do kalkulatora. Wpisujecie swoją datę, godzinę, miejsce urodzenia, kalkulator sam Wam wszystko wylicza. Moi drodzy, możecie też w Google wpisać, też dostaniecie kalkulator. Podobno, jeżeli nie znacie godziny swojego urodzenia, podobno w Urzędzie Stanu Cywilnego można taką otrzymać. Widziałam tutaj w Waszych komentarzach. I dziękuję Wam bardzo, kochani, właśnie za to, że jesteście ze mną, za lajki, za komentarze, bo to jest właśnie dla mnie forma podziękowania. Ja Wam daję swój wolny czas, a Wy zostawiacie lajka, komentarz. Wiecie, że nas też kontrolują i im więcej tego lajka tam zostawicie, jest szansa, że będę mogła tutaj dla Was tworzyć, tak? Bardzo dziękuję, dziewczynki, za kawkę. Jest mi bardzo miło. To też jest fajna forma odwdzięczenia się. Słuchajcie, karty sobie przetasuję. Jeszcze raz. Mam nadzieję, że dobrze widać. Słuchajcie, już wypadają karty. Jakieś trudności, kłopoty od Was odchodzą, uciekają. No. Będziecie podejmować mądre decyzje. Mądre decyzje. Jeszcze sobie tylko przełożymy. Mam dla Was prezent. Wiecie jaki? Afirmacja. Afirmacja z przesłaniem. Proszę Państwa.
Moje kochane lwiątka, codziennie przytrafiają mi się dobre rzeczy. Żyję w radości. Możecie sobie tą afirmację pisać, powtarzać dziennie. Tak? Ja Wam ją tutaj zostawię, żebyście widziały. I przechodzimy do odczytu. Kochani, tak jak wspomniałam, wypadła nam karta, która mówi: ciężko mi, nie? Nie mam siły już tego dźwigać. Wszystko jest na mojej głowie, do wszystkiego jestem sama, sam, tyle mi zlecają, tyle mi dawają. Ale będziecie z kimś rozmawiać o tym. I dobrze. Bo będziecie wyrażać się jasno, będziecie, <laughs> jak ja to mówię, mówić drukowanymi literami, żeby ktoś was zrozumiał. Pojawi się szansa dla was. Pojawi się w kwietniu możliwość. Czy ją wykorzystacie? Oczywiście, że zależy od każdego indywidualnie. Proszę Państwa, mam poczucie, że będziecie rezygnować bądź odcinać kogoś coś od siebie. Na przykład przychodzi koleżanka, która głośno się śmieje, wyjada ci wszystko z lodówki, pali papierosy, a ty nie i to ci przeszkadza. I ty sobie tak myślisz, czy ona mi jest potrzebna tutaj w domu? Może lepiej spotykać się na mieście. Może zwrócisz uwagę, że jak jesteście w towarzystwie, żeby... No właśnie. Żeby. I będziesz ucinać rozmowy, sytuacje, osoby, że wiesz, że z tobą nie pójdą dalej. Nie mają po co. Ci, co wam narobili kłopotów, problemów, również zemsta nie jest w waszej naturze, ale zrobicie ciach, do widzenia. Uważajcie w miesiącu kwietniu na to, żeby ktoś wam nie zamydlił oczu. Jak będziecie kogoś pytać, a ktoś będzie mówić, nie wiem. Uważajcie, moi drodzy, na sytuację. To jest niemożliwe. Ja idę, kochani, zobaczyć, czy są drzwi zamknięte, bo te psy tak głośno szczekają, że nie mogę.
No, a nagrywam Wam rano, a wczoraj okradli moją znajomą, wiecie panowie, no weszli do domu, powiedzieli, że są z administracji. Ale nie o tym, kochani. Uważajcie, nie przymykajcie oko na to, co dzieci, znajomi, rodzina robią, mówią. Dlatego, że jeżeli też na przykład macie problem z oczami, tak, moje kochane lwiątka, nie bagatelizować tego. Proszę iść do lekarza. Dla wielu z Was jest to taka karta mówiąca, nie chcę widzieć, nie chcę słyszeć. Albo tak jak tutaj mamy na tej karcie, dzwoni telefon, ale nie wiemy, czyj to numer, tak, numer zastrzeżony. Bardzo bym prosiła, żebyście zdobyli najpierw wszelkie informacje, które są Wam potrzebne. Na przykład idziesz do pracy, odbywasz rozmowę o pracę, dajmy jeszcze myśli. No właśnie. No właśnie. Bardzo dobry przykład. I ci mówią, o, będzie pan tutaj pracować, ale za ile? No, my panu powiemy, no na początek, no to wiadomo, że to... I to jest takie nawijanie, czyli będę zarabiać normalnie, ale nie wiem ile, nie wiem ile będę pracować, czyli dalej nic nie wiem. I uważajcie, <coughs> bo to się może za wami ciągnąć przez cały kwiecień. Miejcie oczy otwarte, jak będziecie prowadzić samochód. Musicie myśleć nawet za tego człowieka, co jedzie przed wami, za wami, nie wiem, gdzieś tam. Czekajcie, muszę sobie zrobić łyk. Gadam od rana. Nie bagatelizujcie, jeżeli was kuje ucho, ząb. Idźcie do lekarza. Będziecie mieli wrażenie, że utknęliście w jakiejś, przez kogoś, tak? W jakiejś sytuacji, momencie, że nie idzie ruszyć. I tak wam wejdzie do głowy, że dlaczego ja to zrobiłam, dlaczego tam poszłam, dlaczego tak zrobiłam, dlaczego... Mnóstwo pytań, które po prostu już nie będziecie mogli spać, bo będziecie ciągle o tym myśleć. Co będzie podstawą czytania? No właśnie, nagła zmiana, coś trzeba zmienić. To ja wam powiedziałam. Z kogoś zrezygnować, kogoś postawić do pionu, coś zmienić. Jeżeli wy tego nie zmienicie, życie po prostu samo się upomni. Życie samo zweryfikuje.
Aż jestem ciekawa, co odejdzie do przyszłości. Imprezowanie z kimś, balangi z kimś, jakieś towarzystwo, alkohol, swawole. Jest jakieś towarzystwo, które cię niszczy, męczy. Zrezygnujesz. Powiesz: nie, nie, nie. Mam więcej kłopotów niż miałam. Tu odcinam. Kogoś odetniecie, po prostu powiecie. Nawet jeżeli to będzie twój partner, chłopak, dziewczyna i będzie to osoba typu trochę więcej imprezuje i trochę więcej pije, ale nie jestem alkoholikiem, tak? To wy powiecie: nie, nie, nie. Dosyć tego okłamywania mnie, dosyć tego wmawiania mi, że to nie jest problem, że ja sobie coś wymyślam, bo mam wrażenie, że będą was oskarżać o to i wy po prostu będziecie się... Wiecie, jak często robimy? My sami siebie oskarżamy, że to przez nas, nie? Że nic nie mogliśmy zrobić. Nie, proszę Państwa, koniec. Ta osoba może wam wyciąć jeszcze taki numer. Oczywiście nie u każdego, tak? Może wam wyciąć taki numer, że nagle... No i co wtedy? I co wtedy? Uważajcie, bo w miesiącu kwietniu natraficie na sytuację, gdzie będziecie musieli, gdzie będziecie zaskoczeni, że coś takiego ma miejsce, gdzie na przykład nie sprawdziliście samochodu, okaże się, że jesteście na trasie, na autostradzie nie ma benzyny. Może wam się nagle lodówka zepsuć. Nagle ktoś może powiedzieć, że was zwalnia z pracy, bo nie wiem, bo ma pociotka, bo ktoś ze znajomych. Słuchajcie dokładnie, co się koło was dzieje. Wyciągajcie wnioski. Coś może tutaj być, moi drodzy, takiego. Damy jeszcze co oczy, jak będziecie... No, trójka pentakli. Słuchajcie, z kim współpracujecie i komu co mówicie. Osoby trzecie. Nie mówić sąsiadom za dużo, koleżance. Złodziej jest zawsze swój. Jeżeli czujesz, że twoja osoba ma kogoś, tak? Jeżeli czujesz, że to nie jest żadna praca, współpraca, tylko wspólna zabawa, to można z tego zrezygnować. Możesz ty zrezygnować. Jak ty z tego nie zrezygnujesz, to los sam zrezygnuje.
Dopiero tu nam się pojawiły pentakli, dlatego tak czuję, że będziecie myśleć co niektórzy o zmianie pracy. Zobaczymy połowę miesiąca. Mamy. Kursy, szkolenia, staże, robić, działać, szukać. Połowa miesiąca kwietnia będzie dobra, nos mnie swędzi. Słuchajcie, u kogoś, jeżeli oczywiście prowadzicie swoje działalności, czy też macie jakieś kierownicze stanowisko, możecie mieć jakąś zagwozdkę w tym miesiącu, coś może nagle wypaść, trzeba będzie w sobotę, w niedzielę przyjść do pracy, coś się może zepsuć, ktoś może nie przyjechać, towar może nie przyjechać. Widzę, że musicie mieć pełną kontrolę. Nie może być tak, że zostawiacie komuś, tylko wy macie wszystko kontrolować. Ściągnąć opaskę, bo coś zobaczycie, że ktoś nie pracuje, ktoś nie wypełnił wniosku. Powrót do jakichś rzeczy, kochani, które miały być, a nie są. Słuchajcie, wasze otoczenie możecie zmienić. Ja sobie już wszystkie rozłożę, nadzieję. Czemu mówicie, że wam się nie uda? Uda wam się. Wszystko będzie dobrze. Tylko się boicie. Boicie się, że pobrudzicie sobie rączki, że będzie ciężko? No trudno. Chcecie być gwiazdą, to trzeba. Znajomości na seks. Nowe znajomości, owszem. Może będziecie próbować wskrzeszać wasz związek. Natomiast po główce będzie wam chodzić, że tylko wy się staracie. Mam wrażenie, że ktoś z was sobie siądzie, porozmawia o tym, że czas na przykład pogodzić się z tą sytuacją, która jest i się rozstać. I dostaniecie pismo z sądu, z urzędu. Oczywiście to też może być dla was niejakim szokiem, prawda? Wy macie tutaj inne myśli, sprzeczne myśli, rozumowania, tezy, dowody niż ktoś. I może też tak być, moi drodzy, w tym kwietniu, że będziecie musieli komuś coś udowodnić. Pokazać. Jeżeli to w pracy, to może w pracy się wykazać, tak? Że wy zasługujecie na to stanowisko, na te pieniądze, na tą nagrodę. Może będziecie mieć dużą konkurencję, coś czuję. No.
Miesiąc jest dla Was taki mniej łaskawy. Gdzieś możecie wyjść, gdzieś możecie pójść, porozmawiać. Ale mam wrażenie, że Wasze samopoczucie w kwietniu też będzie... Nie mam ochoty na zabawę, tak? Nie mam ochoty na jakieś imprezowanie. Nawet jeżeli dostaniecie, kochani, zaproszenie na jakiś ślub, wesele, nie wiem, urodziny, to sobie pomyślicie, no chętnie bym nie jechała, chętnie bym coś wymyśliła, powiem, że nie mogę, nie jadę. <clears throat> No. Ale może też tak być, kochani, że ni stąd, ni zowąd po prostu Wam się plany zmienią, że w weekend mieliście wyjechać i okaże się, że nie będzie wyjazdu. Może mieliście, nie wiem, zapłaconą zaliczkę na wakacje, okazuje się, że tych wakacji nie będzie, bo biuro na przykład splajtowało, czy coś takiego. Uważajcie na swój kręgosłup, na kości, na oczy. No teraz mamy te wiosenne słońce, kochani, bardzo, bardzo ostre, aż razi, więc jeżeli prowadzicie samochód, to ja Was tutaj przestrzegam, żeby mieć oczy dookoła głowy, myśleć za siebie, za innych. Moi drodzy, ktoś tutaj będzie chciał zrobić jakiś kurs, jakieś dodatkowe szkolenie. Być może urodzi Wam się pomysł, że moglibyście na przykład dorabiać sobie w domu, robić coś manualnie, bo paź pentakli coś tworzy. Może będziecie książki malować, może będziecie pisać, może będziecie robić okładki, może będziecie robić bransoletki. Czemu nie? Z jakąś pasją i pożądaniem przyjdzie do Was ktoś, kochani, ktoś nowy, kto Was oczaruje. Może na tym kursie, szkoleniu przyjdzie jakaś nowa osoba, aczkolwiek, kochani, ja tutaj nie chcę być złym prorokiem, ale ja nie widzę na razie to by mogło się zacząć. O, zacząć od euforii, randek, poznawania się, pisania fajnych SMS-ów, ale jeszcze nie widzę tego, że potwierdzamy, spotykamy się, owszem, początki, więc kochane single, nie bójcie się.
Ale nie ma też co spieszyć się, jeżeli nagle ktoś z nami zerwie kontakt, żeby od razu wskakiwać w następny związek. Nie. Tu musicie sobie dać troszeczkę czasu, tak? Paź Pentakli się nie spieszy. On tak powolutku. Poznajemy się, idziemy na randeczkę, tak? Piszemy sobie tam dzień dobry, dobranoc. A potem dopiero wychodzi, co kto jaki jest, nie? Jakiś wyrok będzie dla Was korzystny, jakaś sytuacja, może to w pracy, może w innym miejscu, będzie dla Was dobra. No. Jeżeli ktoś chce zmienić, kochani, pracę, to jest duża szansa, że w miesiącu <clears throat> kwietniu to zrobi. Jeżeli musicie iść na przymusowy urlop czy coś takiego, to pójdziecie. To pójdziecie. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Życzę Wam wszystkiego pięknego w kwietniu, dużo szczęścia, przede wszystkim zdrówka, spokoju. Jeszcze raz dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, oczywiście subskrypcje też. Dziękuję za kawkę, to jest też bardzo, bardzo miła forma odwdzięczenia się. Macie link też w opisie. Dziękuję Wam serdecznie. Zapraszam Was też do czytań prywatnych. Weszły już czytania prywatne typu filmik. Także jeżeli macie ochotę, napiszcie maila. Opiszcie sytuację, podajcie daty urodzenia swoje, waszych osób. Ja Wam wycenię i zobaczymy, czy chcecie, i Wam wyślę gotową wróżbę w formie filmiku, taką jak ten. A na kwiecień życzę Wam radości, spokoju, miłości, wszystkiego dobrego. Pa, pa.